Tylko dlatego, że nie wierzę w garbate monstra, które plują śliną.
To nie ślina.
A?
U wielbłądów to kwas. Pochodzi z jednej z komór żołądka.
Gwen to jakieś obrzydlistwo. Idź stąd.
Dobra.
Na serio, wolę się gapić w pusty ekran niż słuchać o tych twoich wizjach.
Jak tam chcesz.
Mm, Gwen, wiem, że znowu chcesz coś wymyślić o wielbłądach. Tak właściwie mówisz o kozach, takich ze strasznych koszmarów. Może miałaś jakieś złe doświadczenia, ale nie chcę słuchać. A!
Ben, co to za krzyk? Krzyczysz jak nienapojony wielbłąd na gorącej pustyni. Mogą nie pić całymi tygodniami.
Woda, tak! Woda pomoże. Kochana rodzinko, pójdę sobie obmyć wodą twarz bez powodu, bo ja pa!
Czy on nie wariuje od myślenia o wielbłądach?
Jest dobrze. Będzie dobrze.
Bardzo dziwna akcja. To tylko ślimaczek dziadka. Wszystko jasne. Nie masz mnie za wariata, co kumplu? Pilnuj domu. W porządku, nie wariujesz. Po prostu brak ci wody. Nawet wielbłądy jej czasem potrzebują. O nie, serio zwariowałem! O? To pewnie jakiś problem z rurami. Wystarczy, że dokręcę kran. A! To nie było wcześniej otwarte, prawda? A! Wiedziałem, że coś nie gra.
Ej, gdzie to jest? To się żywi energią. Ja cię znam. Jesteś mgłog.
A...
Co ten chłopak wyprawia?
No nie wiem. Krzyczy jak nienapojony wielbłąd na gorącej pustyni. Mogą nie pić ca...
Gwen, już to mówiłaś. Poza tym wiem, że wielbłądy istnieją.
A, no tak. Lepiej sprawdzę, co u Bena. Ben?
Gwen, nie!
A! A!
Złapię cię!
Nic ci nie jest?
Co to było?
To mgłog.
No nie! E, gdzie on zniknął?
O, o.
Dziadek!
Dziadku!
Dziadku, mgłog powrócił!
I przybiera nasze formy!
Dzieciaki, ja siedzę tu.
Ach, wrednych pasażerów na gapę trzeba się pozbyć! Wow! Ach, trzymajcie się mocno!
Za późno, dziadku!
Łapcie włas szybko!
Widzisz tu coś?
Nie, bo jest ciemno. I chyba widzę ciemność. W ciemności, chyba.
A, to radio działa?
Pomóżcie!
Chciałbym polecieć?
Do domu!
On chyba próbuje nam coś powiedzieć.
Co?
Mam już dość!
A!
O, o, o.
Skończyłeś?
Daj mi chwilkę.
O nie!
Ciągle uważasz, że warto słuchać mgłoga? Ha!
Myślisz, że zaszkodzi nam to mniej niż ta olbrzymia twarz?
Olbrzymia twarz!